Zmierzą się oczywiście ze sobą Jaxan Śląsk Wrocław i Widzew Łódź. Futsal jako pierwszy okazja na oddanie strzału z dystansu. Łapie Izbiański, pomogli trochę koledzy z drużyny, zwolnili, wyhamowali to uderzenie. Najważniejsze dla gospodarzy, że to Izbiański kończy z piłką w rękach. Świetne to podanie, strzał! Ortiz. Pozostawia jednak futsalówkę koledze z szatni. Podanie i bramka! No tak to miało wyglądać, tak rozpoczyna się stałe fragmenty w futsalu. Przyspała obrona Śląska Wrocław. Jest trafienie na 1-0. Portal Futsal Polska stawiał tutaj w delikatnej roli faworyta właśnie Wrocławian. 53,7% na zwycięstwo, no reszta dla Widzewa Łódź na zwycięstwo, no i tak się odpowiada. Tak się odpowiada na wcześniej stracone bramki. Śląsk Wrocław wyrównuje już no niecałą minutę później. Artem Ross, przepiękne uderzenie z woleja. Ale mogą znowu odpowiedzieć goście. Przedobrzył tym razem Ruben Sanchez. A do końca pierwszej połowy czyste, pełne 11 minut gry. Lion Ribeiro, musi wracać ekipa Wrocławia. Świetnie Widzew, trzeba się uderzyć, nie ma bramki. Ale szkoda zarówno jednej i drugiej strony, bo no to musi być bramka. Już chciałem powiedzieć, że niewykorzystane okazje lubią się mścić, jak mówi klasyk. Zobaczymy, jak będzie teraz. Broni. Broni Hubert Dąbrowski. Ross. Lion Ribeiro stracił piłkę. Kapitalnie teraz Widzew, nie ma bramki, dobitka, poprzeczka i gol! 2-1 trafia Davi Moreno. Bramkę numer 2 dla Widzewa, bramkę numer 2 na swoje konto. Także przypisuje ofensywny gracz Widzewa Jefferson Ortiz. Niemalże całe spotkanie na boisku. Znowu uderzenie, które wybroni Izbiański. Jeliszew. No i złe znowu podanie. Zbyt czytelne dla Widzewa. Kapitalny obrót. Jeszcze trzeba strzelić hat-trick. Klasyczny hat-trick Dawiego Moreno. Celebracja gracza Widzewa Łódź. No znakomity dzień dla tego zawodnika. On dostaje takie piłki, o których po prostu każdy ofensywny zawodnik po prostu marzy, ale ten obrót, ten zwód, ta sztuczka techniczna Dymitro Rybickiego, to ona zrobiła całą robotę. Najwięcej bramek, mówiłem, Filip Marton, bo 5. Ale dzisiaj Naprawdę wie, co się dzieje. Śląsk Wrocław jednak nie czeka długo na rozwój wydarzeń. Nie udało się ostatnio odpowiedzieć trafieniem na remis, no to przynajmniej ten kontakt zachowany. No naprawdę fajna, ciekawa końcówka. Będzie ciasno pod bramką teraz Śląska. A może po prostu przymierzyć całej siły, a nóż odbije się i wpadnie do siatki. Taka teraz myśl mniej więcej po stronie właśnie Widzewa. Dmitro Rybicki na 4-2. No i ponownie z boku boiska będzie strzał! Tak jest! 3-4. Jest trafienie kontaktowe w wykonaniu Andriego Jeliszewa. Znowu wolej, znowu piłka zawieszona w powietrzu. Może nie tak efektownie jak wcześniej. Tutaj dołożona ta wewnętrzna część stopy, co wykombinuje Davi Moreno. Tym razem nie uderza pivot Widzewa Łódź, Rybicki. No i pracuje na miano najskuteczniejszego gracza w Widzewie, chociaż to jest dopiero jego pierwszy mecz. Mówiłem, że przedtem najskuteczniejszy z 5 trafieniami był Filip Marton, a Moreno ma już ich 3, a zagrał 20 minut. No 25 dla Widzewa Łódź. Strzał z fałsza! No to czwarta bramka! Czwarta bramka Dawiego Moreno. No nie można! Absolutnie! Nikt mi nie mówi, że można mieć lepsze wejście do drużyny, lepsze wejście do FOGO Futsal Ekstraklasy. Jeszcze trzeba ten mecz wygrać, żeby mówić o perfekcyjnym rozpoczęciu przygody z najwyższą klasą rozgrywkową w Polsce. Izbiański. Szybkie wznowienie od bramki, strata, znowu fatalnie, lobem Izbiański broni po raz drugi. Ależ tutaj zwija się z bólu teraz. Szczególnie Kamil Izbiański, gracz Widzewa, także ucierpiał. Oczywiście, że wiara jest. Śląsk już dochodził wiele razy w takich sytuacjach do kontaktowego trafienia. Tyle, że teraz duży, duży, długi przestój i może być jeszcze gorzej. Broni! Broni! Cyprian Bukowski pomaga mu w tym jeszcze poprzeczka i okazja na kontratak dla Śląska Wrocław. Widzew, gdyby dzisiaj zainkasował komplet punktów, no to oczywiście, że wspina się w tej ligowej tabeli. Dazajew poczekał, postraszył, ale bramki ostatecznie nawet nie zdobędzie. Dąbrowski. Gdyby właśnie Widzewowi te 3 punkty przypisać, to miałby ich w sumie 9, czyli przeskoczy Śląsk. Będzie o tyle samo ile Toruń, nie ma bramki. Piąty faul na koncie Widzewa Łódź, no to oznacza, to sygnalizuje nam, że muszą teraz widzewiacy naprawdę mocno uważać, bo tracą bramkę numer 4, trafienie kontaktowe Christophera Moena. W dodatku Widzew Łódź ma już 5 przewinień na swoim koncie, co oczywiście oznacza kolejne to przedłużony rzut karny dla rywala, dla Śląska Wrocław w tym wypadku.
Strzał z pierwszej piłki, chociaż to nie było to samo co wcześniej. Kontratak to może zakończyć na mecz słupek. Widzew biernie czeka, no ale kryje w środku pola. Widzimy tego jednego rodzynka Śląska Wrocław, Moen, De Agostini nie potrafią znaleźć miejsca do oddania strzału. Dazajew, Dazajew, pusta bramka, musi uważać Śląsk z autu. Ponownie gospodarze. Ross, Ross! 5-5! Artem Ross zdobywa dzisiaj tylko przepiękne bramki. Remis we Wrocławiu. No wygląda to tak, jakby sam nie dowierzał Artem Ross. Liczy teraz sobie puls. Czy wszystko w porządku? No bo widzimy taka kamienna twarz w wykonaniu Rossa. Coraz więcej kibiców wstaje. Nie mówię o tych ustawionych bliżej bramki teraz Śląska, bo tam panowie to stoją nawet od pierwszego gwizdka chyba i dłużej. Teraz to się nie dziwię, bo naprawdę musi być gorąco na hali we Wrocławiu. Zagranie głową! Jaxan Śląsk Wrocław remisuje u siebie w dziewiątej kolejce z Widzewem Łódź Futsal. Trzeba przyznać, że Śląsk Wrocław się nie podaje. Beniaminek z charakterem gra do końca.